Zebraliśmy się dzisiaj po to, żeby wyjaśnić niektóre sytuacje, które spotkały tak naprawdę całą czwórkę, ale w szczególności Natalię, która była pod pani opieką.
Tak.
Decyzją sądu dziecko miało zostać odebrane od rodziców biologicznych, natomiast wtedy Natalia przebywała pod pani opieką.
Pod moją opieką przebywa. Ona w domu w ogóle była chyba tylko pół roku, bo tak to mieszkała od urodzenia z nami, wyprowadziła się córka z mieszkania i to był okres może pół roku, jak ona tam była.
Mhm. No więc właśnie, i, i tutaj mamy kolejną próbę takiego zawładnięcia prawa przez gliwicki P C P. Z racji tego, że postanowienie sądu dotyczyło miejsca zamieszkania, czyli tak naprawdę miejsca no, zamieszkania rodziców. Natomiast Natalię odebrali od pani.
Tak.
Wiem skądinąd, że stało się to w bardzo drastyczny sposób. Parę słów może na ten temat by pani nam powiedziała.
To jest dla mnie naprawdę ciężkie. Po prostu ja byłam z dzieckiem w przedszkolu, bo dziecko chodziło na taką terapię. Wróciłam z tej terapii, poszłam z dzieckiem do sklepu, poszłam na lody, wróciłam z dzieckiem. Nam przywieźli kuchenkę gazową. I Natalcia się akurat bawiła i ktoś zapłakał. Otworzyłam drzwi, przyszła pani z C P R, wyszło dwóch policjantów uzbrojonych, po prostu z pistoletami na plecach. I oświadczyła mi, że przyjechali po Natalkę. W momencie się zjawiła prawie cała rodzina. Obcy panowie, którzy kładli na tą, stawiali tą maszynę na piec, ten gazowy piecyk, to mówią, no jak w ten sposób można. Po prostu bardzo nieładny sposób. Nawet nie pozwolili mi z dzieckiem się pożegnać. Do tego właśnie to z pół godziny, może więcej trwało, żeby z dzieckiem się pożegnać. Wprost na chama nam dziecko zabrali. Zięć, który mieszka w Czechowicach, siłą rzeczy trzymał dziecko, żeby chociaż się z nią pożegnać, nie pozwolili. W końcu zeszliśmy na dół, bo dziecko miało odebrać, z tego co ja czytałam, pan Magdziak i pani z C P R, ale nie policja. Więc już potem po tej takiej troszeczkę pchaninie się, przepychance, żeby dziecko się sprowadzić na dół, bo policjant właściwie nie bardzo chciał, tylko ta pani z C P R mówi, no dla świętego spokoju niech babcia zejdzie z tym dzieckiem. Jak zobaczyłam pana Magdziaka, że siedzi w samochodzie, po prostu nie wiedziałam, czy to pan Magdziak, czy ta pani co z boku siedzi. Okazało się, że pan Magdziak. Po prostu wygląda tak jakoś po prostu dziwnie dla mnie, bo nie wiedziałam, kto to jest, kto jest za człowiek. Się z nim nie spotkałam. Byłam zaskoczona, że to jest taki śmieszny człowiek, ale po pierwszym spotkaniu okazało się, że bardzo sympatyczny pan. I od razu powiedział, że nie będzie robił mi żadnych utrudnień widzenia się z dzieckiem, że będę miała kontakt z dzieckiem, nawet telefonicznie, mogę raz w tygodniu dzwonić. I jest tak do tej pory, że kiedy zadzwonię, chyba że państwo Magdziak nie mogą odebrać telefonu, czy gdzieś wyjechali. No ale tak raczej kontaktujemy się przez telefon. Pytam się, jak się dzieci czują, odpowiada mi zawsze, że dobrze, czy możemy się spotkać. Jak jest możliwe spotkanie, to się spotykamy. Jak nie ma pogody, to też się nie spotkamy. To jest całkiem chyba normalne.
Tutaj właśnie, tutaj właśnie mamy taką radosną twórczość P C P R-u, gdyż wskazuje ona na postanowienie sądu w Gliwicach, które nakazuje wydaniu, wydanie małoletniej Natalii, ale Wskazuje osobą, osobę uprawnioną, czyli to jest państwa Małgorzatę i Piotra Magdziaka.
Tak.
I wyraźne jest stwierdzenie, że zobowiązuje się państwa do wydania Natalii nikomu innemu jak panu Piotrowi Magdziakowi.
Tak. Tak. Nie było go na górze. Dlatego ja byłam zaszokowana, jak zeszłam na dół. No po prostu nie pamiętam połowy rzeczy, bo z tego, co tylko wiem, to zięć mi mówił, że po prostu dużo nie brakowało, jak żebym zemdlała.
E...
Mało, że nie zemdlała, to żebym się uderzyła o róg stołu. Po prostu ja po prostu nie, wie pan co, były takie momenty, że ja szłam do apteki po mięso i na odwrót.
Mhm.
Były momenty, że zapominałam się, co ja w domu robię.
Proszę panią, e, dzieci, pani, pani wnuki, państwa Magdziaków przebywają już od kilku lat.
No od dwa tysiące siódmego, jeżeli pamiętam dobrze, tak jak Natalkę zabrali.
Czyli prawie jest to ponad pięć lat w przypadku Natalii.
Tak, tak, tak.
E, jakby pani oceniła tutaj, powiedzmy, tą rodzinę, jej starania o, o, o wnuki pani?
No ja mogę tylko tyle powiedzieć, że jak byliśmy na ostatnim spotkaniu, to było chyba gdzieś koło piętnastego i to był taki moment, że Marzenka, bo tak chciałam powiedzieć Natalka, Marzenka, nie widząc mamy, pani Magdziak, jak ją nazywa, potrafiła popluć po prostu rękaw z swetra. I patrzała w drzwi, czy już wchodzą. Jak ich zobaczyła, to była po prostu naprawdę no, szczęśliwa, to jest mało powiedziane.
P C P R, P C P R stawiał również zarzuty państwu Magdziakom, że utrudniają kontakt rodzeństwa z panią jako jedyną, jedyną osobą z tej biologicznej rodziny, która tak...
No, no tak, to było coś takiego, no ale ja myślę, że to było całkiem inne zagranie, że jeżeli sąd czy C P R państwu Magdziak powiedział, że ma się z nami nie spotykać, więc tak zrobił, jak mu kazali, prawda? To chyba to jest normalnie, jeżeli ktoś panu powie, nie spotkaj się pan, to pan się nie spotka.
No właśnie, jak pani, jak pani to przeżyła? No bo jednak myślę, że byłaby, że była to jakaś, no, taka dość duża...
Mnie się wydaje, że to jest troszeczkę cios poniżej pasa.
W grę również wszedł pan Ireneusz Kopania. Z tego co wiem, pan Ireneusz Kopania jest jakimś znajomym pani córki.
To jest chrzestny ojciec córki, która mieszka w Czechowicach.
Czyli, czyli są to jakieś takie bardzo bliskie związki.
No jeżeli jest kumotrem, to chyba tak. Tylko że ja mam z nimi bardzo mały kontakt.
Mhm.
Także tylko się spotykam, jak ona na przykład do lekarza idzie, czy potrzebuje na zakupy. Także ja bardzo mały kontakt mam z nimi. Także ja nie mogę nic takiego konkretnego powiedzieć, że tak jest, czy jest tak.
Pan... Jasne. Pan Kopania, pan Kopania po, postanowił sprawić wszystko, żeby całą czwórkę odebrać państwu Magdziak. Są, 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 to, są tam zarzuty ich jakiejś no, niedbałości o, o, o dzieci, o braku należy, należytej pieczy. Motywują to tym, że ta piecza nie była sprawowana w sposób wystarczający, choćby dlatego, że Marzenka poparzyła sobie rączkę.
Każdemu się zdarzy.
No ja uważam, że też. Natomiast to jest zarzut, że państwo Magdziakowie no, coś przeoczyli i, i to się stało. Zarzut dotyczy też również omdlenia, czy też odwodnienia Daniela. Przecież wszyscy wiemy, że dziecko cierpi na bardzo poważne schorzenia i temu dziecku po prostu nie można dawać słodyczy.
No oczywiście, dlatego ja też się staram ich nie przywozić, ale jak przywiozę Natalce, no zawsze jakieś dziecko się znajdzie, żeby sobie wzięło, no to jest nieuniknione.
No właśnie. I tutaj, i tutaj dochodzimy do, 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 do takiego, no ja wiem, do pewnej konkluzji, że tak jak wspomnieliśmy, państwo Magdziakowie e, opiekują się dziećmi prawie pięć czy ponad pięć lat. W czasie tej pięcioletniej opieki zdarzyły się trzy jakieś incydenty, które w tej chwili mocno są akcentowane. E, nikt nie mówi, co było przedtem. Od dzisiaj od pani się dowiadujemy, że nawet jako babcia jest pani zadowolona.
No jestem zadowolona, dlaczego mam nie być? Bo pan Natalka już nie ma pięć lat, jej się powie, masz cukierka i powiedz tak albo tak. Bo były momenty, że czasami tam się coś powiedziało, to nie usłyszałam ani jednego słowa, że jej jest źle.
No ja, ja, ja też nie, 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 nie widziałem, żeby te dzieci w jakiś szczególny sposób cierpiały w tym domu.
Nawet,
Ich, ich zachowanie, ich postępowanie i traktowanie państwa Magdziaków, no uważam, że jest bardzo takie serdeczne i, i, i ono jest dwustronne.
no przerwę na chwileczkę, ale przed chwileczką ta pani była świadkiem takiego śmiesznego incydentu, może ja powiem śmiesznego, to nie śmieszne, tylko po prostu wzruszającego. Bo ja powiedziałam chyba o, coś o córce właśnie Iwonie, ona się zaraz rozpłakała.
No właśnie, i tutaj dochodzimy również do tego takiego kontaktu poprzez pani córkę dotyczącego pana, pana Kopani.
Do widzenia, żegnamy Państwa.
Do widzenia. I właśnie w tym momencie dochodzimy do takiego punktu, gdzie znów zbiega się sprawa pani córki i pana, i pana Kopani, prawda? Bo z jednej strony, no, sama pani mówi, że mama dzieci nie nadaje się do sprawowania opieki.
No raczej nie.
Jest tam jakiś bardzo poważny problem, który to uniemożliwia. Natomiast z, z rozmowy z panem Kopanią trzy tygodnie temu usłyszałem, że pan Kopania chce pracować nad rodziną biologiczną, żeby te dzieci zostały przywrócone.
Oddać.
Nie, nie wyobrażam sobie, żeby mama mogła tą opiekę sprawować, a tym bardziej, żeby pan Kopania mógł na nią wpłynąć. To jest pierwsza rzecz.
Wolałabym jednak, żeby nie wrócili tam. Naprawdę bym wolała.
Właśnie. I tutaj, i tutaj, i tutaj, jak pani doskonale wie, bo na pewno dzieci o tym mówiły, że jest pewien niepokój w nich, że sytuacja wygląda jak wygląda, że każdy dzień przynosi im dodatkowe rozterki, dodatkowe kłopoty. I dzisiaj tak naprawdę zapadły pewne decyzje odnośnie tak domu, jak i pieczy. Myśmy próbowali się dowiedzieć tak w P C P R-ze, jak również od strony Fundacji Polskiej, Angielskiej, jak ta sytuacja wygląda, ale tak naprawdę oprócz krótkich komunikatów nikt nie chce odpowiedzieć na konkretne pytania. Dlaczego oceniają tą rodzinę w ten sposób, na jakiej podstawie stawiają im zarzuty, dlaczego uparli się, żeby te dzieci pozbawione były po raz kolejny własnego domu, własnych korzeni. No bo przecież Marzenka jest malutką dziewczynką jeszcze.
Tak. No ale ona, ona tutaj już jest bardzo długo, także tak.
No więc mówię, praktycznie całe swoje życie, prawda? To samo dotyczy to Kuby, prawda? Pani jako babcia ma porównanie, jak, to, jak te dzieci funkcjonowały wtedy, kiedy były jeszcze w domu rodzinnym, jak były nieporadne, jak były...
Ja ich po prostu mało widziałam.
Pani je po prostu widziała mało i myślę, że wszyscy ludzie bardzo mało je widzieli, gdzieś one tam po prostu sobie tak żyły, prawda?
Dlatego, że ja ich po prostu pamiętam u państwa Czarneckich widziałam raz. To Marzenka miała chyba z pół roczku. Potem jak pani Magdziak przyjechała na pierwsze widzenie, Marzenka nie chodziła.
No właśnie, i tutaj, i tutaj też mamy taką bardzo, bardzo, bardzo niepokojącą, czy też bardzo niepokojący sygnał, że e, Marzenka przede wszystkim, ale i Kuba, prawda? E, odebrani od państwa Czarneckich, no nosiły, nosili za takie no, znamiona dzieci zaniedbanych, tak jak pani mówi, Marzenka nie chodziła.
Nie, bo to nie jest mój wymysł, to jest naprawdę prawda. Nie chodziła. Pani Magdziak ją po prostu przyniosła na rączkach. Jak przyjechaliśmy na drugie spotkanie, czy trzecie z kolei, bo to trudno powiedzieć, bo tych spotkań było parę. Jak zobaczyłam, że ona chodzi, to żebym się popłakała. Pan Magdziak mówi, tylko nie pokazywać, że się płacze.
No właśnie. Kuba, Kuba też miał problemy z kręgosłupem, to wcale nie znaczy, że tych problemów w tej chwili nie ma, ale no, te dzieci są żywym srebrem, ich jest wszędzie pełno, są bardzo aktywne. Wszystkie te czynności psychoruchowe są no, wręcz doskonałe. Oprócz tego, no, że e, Kuba no, jeszcze ma ten niedorozwój, prawda, wieku dziecięcego.
No ale to jest tylko dziecko, prawda, że to wszystko jeszcze może być nie wszystko na dobrej drodze.
No tak, ale ktoś to musi zrobić. Czy pani uważa, że państwo Magdziakowie są w stanie zapewnić tym dzieciom?
Ja jestem takiego zdania, że może źle powiem, może źle się wyrażę, ale zabierając te dzieci, zrobimy im krzywdę.
Czyli uważa pani jako babcia,
Że, że zrobi im się krzywdę.
e, uważa pani jako babcia, że te dzieci powinny jednak pozostać w tej rodzinie.
Ja myślę, że tak.
E, I, i, i to by dało pani również szansę na Zacieśnienie więzi, prawda?
Po prostu ja mogę się z nimi widzieć nawet na pół roku raz. Mnie to wystarczy, ja przez telefon zadzwonię, że pan Magdziak powie, że są zdrowe, że Natalka coś powie. Ale zabierając stąd, naprawdę skrzywdzi się te dzieci, a najbardziej Marzenkę, bo Natalka już jest duża dziewczynka, może coś zrozumieć, ale Marzenka, nie wiem, jak się może skończyć dla dziecka.
Czyli a Kubuś,
Kubuś. To jest dziecko, które ma chore serduszko, także zabierając te dzieci stąd, ja myślę, że im się zrobi krzywdę.
czyli jest Pani głęboko przekonana, że Państwo Magdziakowie są w stanie zapewnić należytą opiekę i darzy Pani zaufaniem ich każde działanie, tak?
Zresztą mogę powiedzieć, że po prostu C P R mnie zrobił, dał mi się mi brzydko, nieładnie mnie postanowiło. Jak ja pojechałam, to niby, że dzwoniła do pani Magdziak, że pani Magdziak się nie chce spotykać, więc ja sobie odczekałam, ale mówię, nie daj mi to spokoju. Zadzwoniła, pan Magdziak mówi tak, że nie ma problemu, możemy się spotkać.
Ja pamiętam, jak przeglądałem protokoły z tych spotkań w P C P R-ze, to trafiłem na taką informację, że w czasie, kiedy dzieci były gdzieś w pokoju, w obecności psychologa, wtedy, kiedy pani się z nimi spotykała, to psycholog odnotował w tym protokole coś takiego, że dzieci ujawniły, że są przez rodziców zastępczych w jakiś sposób źle traktowane, że rodzice na siebie krzyczą. Przypomina Pani sobie taką sytuację, żeby cokolwiek takiego, którekolwiek z dzieci mówiło?
Nie.
Owszem, ja od Marzenki nie słyszałem. Natalka wspominała o awanturach, o jakichś tam krzykach, ale mówiła to
Ale tam chodzi u państwa Magdziaków, tak?
tak, że tak, że tak to było u państwa Magdziaków.
Ja nie mogę tego potwierdzić, bo ja tego nie widziałam, nie słyszałam, nawet od dzieci tego nie słyszałam.
No ale to jest napisane, że to w pani obecności yy, właśnie yy, Natalka powiedziała, że są tutaj awantury. No ja w to też nie wierzę, natomiast
Ja po prostu bym musiała powiedzieć, że to jest prawda, chociaż ja takich rzeczy nie słyszałam.
to jest taki...
Ja po prostu zapytałam się jej, czy jej jest dobrze i czy by chciała do mnie wrócić. Popatrzała się tak na mnie, wyczułam, że mówi tak, ale czuję co innego.
Mhm.
Więc ja mówię, Natalka, ja sobie tylko zażartowałam, przecież ja ci nie zabiorę. I od razu się zaczęła uśmiechać i normalnie rozmawiać.
No właśnie, i tutaj też mam taki protokół bardzo sporny z piętnastego marca tego roku, gdzie ten protokół tak naprawdę został, lekko mówiąc, no, sfałszowany.
No nie ma w tej chwili okularów, gdzieś prawdopodobnie jest napisane, że ja po piętnastym niby tam byłam.
Tak, tak,
To się nie zgadza, bo ja byłam ostatni raz, no zaraz panu powiem, kiedy byłam ostatni raz, bo ja też bez okularów jestem. To chyba było w marcu. W marcu było to spotkanie.
tak. No tutaj,
Bo w kwietniu chyba szedł mały do, w maju szedł mały do komunii.
no tak, nie, no tak, to, to my wiemy, bo przecież e, Danielek też ma.
Po piętnastego marca chyba było to spotkanie.
No więc właśnie, i tutaj jest taka adnotacja, że e, następne spotkanie, które ma się odbyć dwudziestego trzeciego, czyli niejako za tydzień zaraz, państwa Magdzie, państwo Magdziakowie, wtedy kiedy pani będzie widziała się z dziećmi, zostaną poddani jakimś tam zabiegom psychologicznym.
Tak?
E, No, nie, nie piszą z jakiego powodu. Natomiast, natomiast później na podstawie tego typu protokołów państwo Magdziakowie są wskazywani jako są no, rodzicami niekoniecznie dobrymi dla tych dzieci. Ja chcę pani powiedzieć jedną rzecz, że bez względu na to, co kto mówi, co kto będzie pisał, co kto będzie tłumaczył, nie pozostawimy ani dzieci, przede wszystkim pani wnuków, bez jakiegokolwiek wsparcia, bez pomocy. Na pewno będziemy się przeciwstawiać do końca jakimkolwiek złym rozstrzygnięciom dla tych dzieci. No i wspólnie postaramy się, żeby jednak tą rodziną zastępczą była, była to. Anglicy również, tak jak P C P R, jak pani Terlecka. Przeszkadzasz Marzena. Usiądź sobie, zaraz, zaraz dostaniesz, dobrze? Zobacz, jaki ty brudas jesteś teraz. Idź szybciutko zmień bluzeczkę, bo zimno będzie. Masz mokrą. Idź, dobrze?
Idźcie przebierz cukiereczku.
Idź na dół.
Marzenia, idź kochanie, jesteś cała mokra dziecko i będziesz naprawdę chora.
Yy, czyli jeszcze raz powracając do tej sprawy. Zobowiązujemy się, że będziemy tej sprawie się przyglądać, będziemy patrzyli na ręce tym niecnym urzędników, będziemy próbowali w każdej sytuacji wesprzeć. Wesprzeć przede wszystkim, tak jak mówię, czwórkę rodzeństwa. Serdecznie pani dziękuję za tą rozmowę i jak będzie jakakolwiek sytuacja, w której będzie pani uważała, że należy o czymś powiedzieć, ja bardzo proszę o kontakt telefoniczny.
No w każdym razie powiedziałam, że naprawdę bym wolała, żeby mieli taki dom, jaki mają. Jeżeli mają trafić na coś gorszego, na to, co mieli kiedyś.
Serdecznie pani dziękuję.
Proszę.